Dzisiaj cały Minecraft wygląda, jakby był narysowany. A do tego razem ze Smawem będziemy w stanie rysować własne przedmioty do gry i je dostawać. Oglądaj do samego końca, żeby przekonać się, co narysujemy i jak to będzie działać, i zostaw łapkę w górę. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to zrób to teraz, ponieważ widzę, że cały czas część z was tego nie robi. Smav, cały świat jest super dziwny, wszystko jest nabazgrane jak w jakimś zeszycie.
Faktycznie.
Jakby to jest mój dom, ledwo go poznaję i słońce jest jak z Teletubisiów, bo ma uśmiechniętą buzię na sobie i okulary. Mega stylowe.
O, how cute.
Stary, jakby to wygląda mega dziwnie. Zobacz, zobacz na pochodnie. Jakby to się rusza, to jest rysowana pochodnia, rysowany ogień. Wow, jakby to wygląda naprawdę dziwnie.
Wow.
A jak kurczaki wyglądają.
Ej, a zobacz, to na kurczaka.
Jak to ma głupie oczka, jakby tylko my jesteśmy jak wklejeni z normalnego Minecrafta. Słuchajcie, ten resource pack jest niesamowity i najlepsze jest to, że jest on mega dopracowany i naprawdę dużo fajnych rzeczy w nim się kryje. Więc Smav, chodź obczajmy kilka z nich. Co ty na to?
Ty, stary, czemu masz owce w piwnicy?
Co? To jest dobre pytanie. Czemu mam owce w piwnicy i czemu ona ma takiego zeza głupiego?
I ona ma... Jaki derp.
Dobra, straszny derp.
A może to jest pan weteran? Halo, dzień dobry.
Nie wiem, czy jest pan weteran. Ja się ostatnio dowiedziałem czegoś dziwnego o panu weteranie, ale nie wiem, czy jestem gotów ci mówić.
<laughs> Nie, chyba nie. Ej, co jest?
Wow, tak patrzę na mój ekwipunek i naprawdę czasem nie mogę się połapać, co jest czym. Jajka wyglądają fenomenalnie, tak samo jak wiaderka. Czy woda wygląda jakoś dziwnie? Zobaczmy. Woda też jest narysowana. Wow!
Mygy.
Okej, mega spoko. Dobra, Smav, jako że dzisiaj jest wszystko narysowane, to możemy sami narysować nowe przedmioty do gry. Więc wiesz co, ja zacznę od tego, że narysuję coś, co normalnie jest już w Minecrafcie i narysuję sobie chyba TNT, bo chciałem zobaczyć, jak będą wyglądały narysowane wybuchy. Znaczy, to, że znalazłem się w twoim domku, to jest czysty przypadek. Chciałem zobaczyć twojego pieska, który wygląda bardzo słodko, jak jest narysowany.
Halo, halo, nie, nie, nie.
Co?
Tak się nie bawimy.
Jak się nie bawimy? O co chodzi?
Co ty tam rysujesz mi, powiedz?
Ja jeszcze nic nie rysuję. Dobra, czekaj, bo kliknę guzik i mam specjalne okienko, gdzie mogę narysować co zechcę. To jest naprawdę proste. Wystarczy zrobić takie oto dwie linie, wypełnić to białe i napisać ołóweczkiem TNT. Teraz jeszcze fajnie by było narysować takie kolorowe, ciemniejsze miejsca, jakie są na normalnym TNT, bo myślę, że to też jest kluczowe. O, takie zwoje, okej, coś w tym stylu i wydaje mi się, że to wygląda mniej więcej jak minecraftowe TNT. Zobaczymy, czy zadziała. Zamykam menu i faktycznie mam TNT, Smawko, obczaj! To jest TNT, jak narysowałem. O, czemu mi je zabrałeś?
Faktycznie.
Stary.
Nie ma.
Jakie to nie ma? Jakby, raczej nie jednego wysadzić w twoim domu, no co ty? Chodź, przejdziemy się. O, jaki fajny księżyc! Mega uroczy. Ej, Smav, masz guzik albo coś?
Mhm.
Bo ja nie, ale mogę mieć oczywiście. Ej, czekaj, w sumie to mogę narysować sobie co zechcę, więc narysuję sobie czerwoną pochodnię.
Nie. Bez kitu.
Tak, zrobię to. Mam nadzieję, że tylko dostanę taką czerwoną pochodnię, a nie zwykłą, bo kto wie, co to będzie. Okej, musi być naprawdę czerwone, więc to jest coś takiego. Trzon i czerwona, świecąca, żeby było widać, że świeci, żeby działała. O kurde, nie, to tak nie ma wyglądać. Pochodnia.
Okej. Klikam. Jest! Mam czerwoną pochodnię. Stary, uważaj! Smav! Okej, dobra, <laughs> ty przeżyjesz. I... Wow! Epickie! Mega to fajnie wygląda.
Jak z komiksu jakiegoś.
Tak, naprawdę fajne. Ej, wiesz co? Chodźmy spać może, bo trochę ciemno jest.
Ej, dobra, teraz ja coś narysuję.
No dobra, co rysujesz, Smav, no?
Stary, coś, co cię rozłoży na łopatki.
No, co to będzie?
Czekaj.
Co to będzie, Smawko? Okej, wiesz co? Ja też chyba wiem, co ja chcę narysować. Zaraz też to narysuję i to umieszczę sobie w grze, ale chcę zobaczyć, co ty takiego wykminiłeś. Co ma...
Czekaj, czekaj, muszę kolorek tutaj. O tak, kolorek jest najważniejszy w sumie.
Dobra, to nie wiem, co ty tam kmini, że kolorek jest najważniejszy.
Uwaga. Dobra, mam. I co? I klikam tu? Okej.
Masz miecz.
Ej!
To jest kamienny miecz, Smav. Czy ty chciałeś narysować netherytowy miecz, a dostałeś kamienny i taki krzywy?
Nie. Zły kolor chyba wybrałem.
O nie, wygląda jak bulwa. Ej, ciekaw jestem, czy mi zadziała. Czekaj, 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 stary. Może jeżeli mi zadziała, to ci dam, obiecuję. Może być diamentowy?
Ej, Boże.
Dobra, to czekaj, spróbuję narysować diamentowy. Nie wiem, czy to wyjdzie. Siekiera bardziej może. O, bo siekiera jest, stary, potężniejsza niż miecz, pamiętaj. Okej. Czy to wygląda jak minecraftowa siekierka? Według mnie tak. O, jest, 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 wygląda tak samo.
Co?
Mega, spoko.
OMG, ale zobacz, jak jest narysowane, jak taki jeden diament był.
Stary.
Fajne.
Jakby jeden diament był, no wygląda tak. Dobra, stary, trzymaj, bo to sobie twój rysunek był. W sensie jakby ty chciałeś siekierę, więc ty masz, będziesz walczyć.
Yeah. Yeah.
Ej, a możemy rysować jakieś moby?
Chwila, moment. Czy to nie jest hak? Czy to nie jest cheatowanie?
Co? No, w sumie trochę jest, więc może nie rysujmy już sobie.
Nie chcę.
No, okej, dobra, to może już nie rysujmy więcej takich cheaterskich rzeczy, które mogą być drogie, bo to jest, pamiętajcie, survival, bo my gramy na tym świecie craftowie. Odcinki pojawiają się codziennie 16:00, jak ktoś jeszcze o tym nie wie, jakimś cudem.
Ej, dobra, chodź moby rysujemy.
Dobra, ale jakie chcesz moby rysować? Ale narysujmy może jakiegoś moba, którego nie ma w grze normalnie.
Ta.
Czy to zadziała? Z moda. Co ty na to? Czekaj, spróbujmy. Narysuję owcę, ale nie chcę, żeby to była zwykła owca, tylko żeby to była jakaś dziwna owca, na przykład wielokolorowa. Więc tak, jak wygląda owca w Minecraft? To może być trochę ciężkie. Owca w Minecraft ma chyba zeza, więc zacznę od tego, żeby miała zeza ta owca i miała różowy jęzorek, bo z tego co mi się wydaje, owce mają taki dziwny jęzorek. Dobra, zacznę od tego, że ta owca będzie miała czerwoną główkę. O mój Boże, nie zdziwię się, że to nie zadziała. O Jezu, będzie wyglądało jak dżdżownica, a nie owca. To może być naprawdę głupio. Fatalnie to wygląda, ale dobra, dobra, lecimy, zrobimy tęczową owcę, widzowie.
Jak zostawiam widzowie kciuka w górę, to zadziała.
No. O, bardzo możliwe, widzowie, zostawcie łapkę w górę. A jeżeli, słuchaj, to zadziała, to znaczy, że możemy naprawdę kombinować ostre rzeczy, więc napisz, drogi widzu, co ty byś tutaj namalował na naszym miejscu. Teraz jeszcze bym zrobił jakieś kolorowe nóżki dla tej owcy, to wygląda naprawdę głupio. Ale mam nadzieję, że widać, o co chodzi. Zrobię jeszcze jej ogon. Nie wiem, jeżeli to nie zadziała, to się zupełnie nie zdziwię. I pyk. Jest! Jest, stary, i wydaje kozackie dźwięki. Wygląda trochę nawet lepiej niż ta, którą ja namalowałem.
Prawdziwa?
Dużo lepiej, ale nie zabijaj, co ty? Czekaj, czekaj, czekaj.
Sprawdzam, czy to prawdziwa.
Ej, zobaczmy, czy da się ostrzyc. Jak tak, to co wypada? Są nożyczki, bardzo głupio wyglądające nożyczki i... Smav!
Wypada.
To wypadło.
Ostrzygłem.
Ej, faktycznie ostrzygłeś, ale ją zabiłeś, by odrosła, by było więcej tej wełny. Okej, ale dobra, to wygląda naprawdę fajnie.
No.
No, mega spoko. Ciekawe, czy takie można zrobić łóżko. No cóż, nie dowiemy się, bo Smav ją zabił. Wiesz co, to ty narysuj armię. Narysuj armię, czego zechcesz.
Narysuję. Dobra, ja narysuję armię kurczaków. Uwaga i...
Co jest?
To jest deszcz kurczaków!
Co to ma być? Deszcz kurczaków zrobiłeś? Ile ich jest? Ile tych namalowałeś? Jak ty to zrobiłeś?
Przyznam się, że namalowałem jednego i zaznaczyłem i Ctrl-C, Ctrl-V.
Co? I to tak zadziałało, że mogłeś po prostu zrobić dużo...
No, poustawiałem obok siebie wszystko.
Ej, wiesz co? Bo ja muszę jeszcze jedną rzecz przetestować. Tak, bo mi się przypomniało, co ja chciałem namalować dzisiaj na odcinku, wiesz?
Co takiego?
Nie wiem, czy widać, o co mi chodzi, widzowie, ale jeżeli domyślasz się, co to jest, to napisz w komentarzu, a ja tego w sumie to nie chciałbym jeden, tylko tak jak Smav, troszeczkę więcej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Co ty kombinujesz?
Okej, coś w tym stylu. 15. I jest! 15 diamentów. A, mieliśmy nie czytować.
Oddawaj to.
No co dawaj, no pójdzie na jakieś odbudowanie czegoś tam, to się przyda.
Karol, Karol.
No przyda nam się 15 diamentów, Smav, no nie mieliśmy tyle diaksów od początku, bo jesteśmy nubami.
Dobra, tak, włóż se do skrzynki, w nocy ci wyjmę.
<laughs> Nie, włóż do Ender Chesta, jak go zrobię, a póki co będę trzymać przy sobie zawsze. I nie dostaniesz ich nigdy. Dobra, wiecie co, widzowie, naprawdę mi się podoba rysowany Minecraft, wygląda mega dziwnie. Ostatnia rzecz, jaką chciałbym zobaczyć, to jest Nether. Piękne kwiatki, a już za chwilę portal do Netheru, narysowany portal do narysowanego Netheru, który może wyglądać super dziwnie, w ogóle tam jest woda, widzowie.
Ja chcę zobaczyć Gasta.
Ej, no, narysowany gast, to jest to. Okej, wszystko jest super dziwne w Netherze. What? Co to w ogóle jest?
Czemu to jest niebieskie?
A, bo ty ostatni raz grałeś w Minecrafta milion lat temu. Stary, ty chyba nie znasz nowego Netheru.
What?
O, narysowany gaz jest przerażający! O nie, właśnie widzę, jest wściekły.
Widziałeś, jaki on jest zły?
Dobra, widzowie, wiecie co, to jest trochę hardkorowe. Ja chyba będę musiał kończyć odcinek, więc jak ja tutaj walczę z Gastem, ty zostaw łapkę w górę, jeżeli tego jeszcze jakiś tutaj nie zrobiłeś.
Odbijaj.
I do zobaczenia na jednym z tych dwóch odcinków, które teraz masz na ekranie. A ja przeżyłem. Gast został chyba... Widzę, że jest i to bardzo niedobrze. Widzowie, do zobaczenia na kolejnym odcinku, teraz masz na ekranie. Cześć.